Działo się to w 1993 roku w gdyńskiej dzielnicy Karwiny. W jednym z mieszkań znaleziono ciała dwóch kobiet, matki i córki, oraz kilkuletniego chłopca. Zostali brutalnie zamordowani. Zbrodnia była wyjątkowo okrutna. Ślady wskazywały na przemyślane działanie. Ktoś znał rozkład mieszkania, wiedział, kiedy zabić i jak zatrzeć ślady. Śledczy szybko mieli podejrzanego. Był nim były funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa. Mężczyzna znał jedną z ofiar. Miał motyw i wiedzę, jak unikać wykrycia. Ale dowodów brakowało. Mimo upływu lat i licznych prób, sprawy nie udało się rozwiązać. Podejrzany zmarł w 2009 roku, zabierając tajemnicę ze sobą. Do dziś nie wiadomo, kto naprawdę zabił trzy osoby w spokojnej dzielnicy Gdyni. Sprawa Karwin pozostaje jednym z najbardziej mrocznych i nierozwiązanych śledztw w historii Trójmiasta.